Cześć, siemaneczko, z tej strony Bartosz Olej z Polish Fighters, a moim gościem jest Kamil Kraska, zawodnik organizacji FNC. Cześć, siemano.
Siemka wszystkim, cześć.
Przede wszystkim gratuluję Ci świetnego zwycięstwa. Powiedz mi, czy rywal czymś Cię zaskoczył? No bo to było solidne dosyć nazwisko w tamtych rejonach i no, ty się z nim rozprawiłeś no, dosyć, dosyć szybko i sprawnie.
Mieliśmy go dobrze rozpracowanego i tak naprawdę robił to, co miał robić, więc byliśmy przygotowani w 100%, można powiedzieć, na jego akcję. Jedyne, czym mnie zaskoczył, to kopał niskie kopnięcia wewnętrznego low kicka, ale to tak naprawdę nie robiło na mnie wrażenia, bo gdzieś tam udawało mi się omijać te kopnięcia. Widziałem je raz tylko, jak stawiałem krok do przodu, akurat kopnął w tym momencie, więc mnie delikatnie wytrącił z równowagi, a tak poza tym to wszystko to, co robił, to raczej przewidzieliśmy, że tak będzie właśnie walczył.
A to, że właśnie, że skończyłeś go ciosami, nie przez poddanie, to daje trochę taki dodatkowy smaczek?
Myślę, że tak, nawet może fajnie, że ta leotyna moja nie weszła, bo tam już było dosyć blisko, ale dobrze złapał rękę, w dobrą stronę się odkręcał, ale fajnie, bo przynajmniej udało się skończyć bardziej widowiskowo przez knockout, także udowodniłem, że w stójce też jestem niebezpieczny i z czego się bardzo cieszę.
A powiedz mi, czy ty w tym momencie czujesz, że to jest jakby najlepszy okres twojej sportowej kariery? Wiadomo, ty cały czas jesteś dobrym zawodnikiem, ale wiadomo, zdarzały się porażki, jak to z Adrianem Zielińskim, z Cezarym Oleksiejczukiem. Teraz jednak masz te trzy zwycięstwa z rzędu, z czego dwa przed czasem. Jak ty to oceniasz? Czy w ogóle, czy coś twoim zdaniem się zmieniło względem tego okresu, nie wiem, czy walki z Adrianem, czy z Czarkiem?
Tak, na pewno. Uważam, że z walki na walkę jestem coraz bardziej profesjonalnym zawodnikiem. Staram się po każdej walce coś tam delikatnie zmieniać, żeby to szło jeszcze na wyższy poziom. Teraz mam już taki fajny proces ogólnie już całego zbijania wagi. To po pierwsze jest też bardzo ważne. Cały okres przygotowań. Idziemy już teraz takim jednym schematem, który jest skuteczny, więc staram się go trzymać i uważam, że już jestem teraz jakby się odblokowałem i mogę pokazywać siebie tak naprawdę w tych walkach, bo ja cały czas gdzieś tam na treningach to pokazywałem, a na walkach jakby to nie wychodziło. No a teraz już tak naprawdę to, co przygotowujemy na walkę, mogę pokazywać w walkach, z czego się bardzo cieszę, bo to wychodzi.
A jak w ogóle oceniasz samą galę z numerem 20 FNC? No bo to było na bardzo dużym obiekcie w Zagrzebiu, w okolicach chyba 17-18 tysięcy ludzi. Bo to chyba jest największy event, na którym brałeś udział, prawda?
Tak, jest to największy event, na którym brałem udział. Ogólnie gala zrobiła na mnie mega wrażenie. Już począwszy od tego, że cała organizacja, tam wszyscy ludzie są bardzo mili, bardzo ciepło nas przyjęli. Byli bardzo, jak coś potrzebowaliśmy, nam pomagali, także już od zaplecza było wszystko super. No a sama gala to naprawdę zrobiła mega wow, bo tak jak mówili, to ponad 17,5 tysiąca ludzi. Była to największa gala w historii na Bałkanach. Kibice też super, bo gala zaczynała się o 18:30, trwała do 24:00 i cały czas były pełne trybuny, także no mega, naprawdę mega wrażenie. To jest super atmosfera, jakby te fajne telebimy, bo widać wszystkie walki, co tam się dzieje w oktagonie, super światła, wyjście, no 10 na 10 naprawdę, zrobiło mega wrażenie na mnie.
Powiedz mi, ty masz generalnie kontrakt z FNC na dłużej, na krócej? Jak to teraz tam wygląda? No bo w ostatnich czasach no byłeś w Fenie, potem na chwilę w Babilonie, teraz w FNC. Jak to teraz będzie wyglądała twoja przyszłość?
Miałem kontrakt na jedną walkę, ale ogólnie to dobrze się złożyło, bo z tego, co tam się dowiedzieliśmy, ten przeciwnik, z którym walczyłem, on był szykowany do walki o pas. I on tak uszykowali z niego taką gwiazdę i po tej walce miał walczyć o pas, ale skoro ja z niego pokonałem w pierwszej rundzie przez knockout, ogólnie tam wszystkim się spodobała ta walka moja, że nawet po walce jakieś tam dzieciaki, ludzie chcieli robić zdjęcia i tak dalej, więc ci też matchmakerzy z gali też im się podobało bardzo. I nawet w niedzielę rano, gdy wychodziliśmy z hotelu z Dawidem, to spotkaliśmy matchmakera FNC i się pytał, czy dalej chce zostać w federacji. I ja mówię, że no oczywiście, że tak. I on mówi, że kolejną walkę będą szykować mi walkę o pas i że prawdopodobnie to będzie w kwietniu, więc tak naprawdę już na drugi dzień mieliśmy dograną kolejną walkę i wystarczy tylko po prostu, żeby teraz menadżer zrobił dobrą robotę i dobre warunki finansowe wynegocjował na kilka walk i myślę, że na 99% zostanę dalej w tej federacji i kolejna walka to będzie walka o pas.
<laughs> Ale okej, załóżmy, że do momentu podpisania kontraktu będziecie czekali na oferty z innych organizacji, no bo na pewno w takim zwycięstwie no ktoś się może odezwać. Chyba że już się odezwał.
Zobaczymy. Nie słyszałem jeszcze, żeby ktoś się w ogóle odzywał. No myślę, że no na pewno zobaczymy, kto tam się odezwie, bo jakby nie patrzeć, to jestem wolnym zawodnikiem, więc mogą spływać jakieś ciekawe oferty, ale nie ukrywam, że Bardzo mi się spodobała tam ta gala i w sumie spoko, bo tam było zostać, bo finanse też mają dobrze płacą i poza tym też gala za granicą, ja lubię też podróżować, więc tak naprawdę dwa w jednym, bo i robię robotę, walczę na gali, super gali, gdzie naprawdę jest bardzo dużo ludzi i ludzie tam się interesują MMA, więc warto tam walczyć. No a po drugie też sobie mogę polatać po świecie i pozwiedzać trochę tego świata. Teraz była zima, więc tam dużo nie zostawaliśmy w Zagrzebiu, bo ogólnie Zagrzeb nie żył, bo tak naprawdę bardzo mało ludzi i nie było nawet gdzie wyjść po gali czy coś. Ale na przykład jakby była jakaś gala latem, to przecież nawet można zostać wtedy na 2-3 dni w Chorwacji i świętować zwycięstwo gdzieś tam na plaży, powiedzmy, nie wiem, w Splicie czy gdzieś, czy w Puli.
Dokładnie. Powiedziałeś, że finanse się zgadzają. Czy można powiedzieć, że generalnie w tych wszystkich organizacjach, w których byłeś, galach, to dostałeś największą wypłatę?
Tak, prawdopodobnie, prawie że nawet jakby podwoili ostatnią stawkę, także no super.
Mhm. Już zmierzając do końca, bo wydaje mi się, że ja nie słyszałem wywiadów, w których to mówiłeś. Czy możesz zdradzić, dlaczego ty się rozstałeś z organizacją FEN?
Po prostu skończył mi się kontrakt. Miałem, jak zaczynałem swoją karierę, to podpisywałem z nimi na 2 lata, potem przedłużyłem kontrakt na 3 lata i podczas walki w Ostrowie, która to moja była na ostatnia, znaczy ostatnia, kontrakt miałem do czerwca tego roku i zawalczyłem w lutym i po prostu skończył mi się kontrakt i proponowali mi kolejny kontrakt, ale walkę mi proponowali dopiero na wrzesień, październik, ja nie chciałem tyle czekać, więc znalazła się oferta z Babilonu na jedną walkę, żeby mieć tą ciągłość walk, zawalczyłem na Babilonie, no i teraz w międzyczasie gdzieś wpadła ta oferta i super, cieszę się bardzo z tego.
Mhm. Okej, Kamil, z mojej strony to będzie wszystko. Jeśli chcesz komuś podziękować, kogoś pozdrowić, to jest twoja chwila, twój moment, twój czas.
Chciałbym podziękować wszystkim kibicom i śledźcie moją karierę, bo na pewno nabiera tempa i jeszcze postaram się namieszać w polskim MMA.